Yy, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zagram sobie gierkę o nazwie Hello Neighbor Pre Alpha. Tu na górze jest ten rozdział, znaczy ro- jakość jakby quality jest słaba, średnia, wysoka i epicka. Epickie jest słabe, ale ja daję na low i daję prawie quita klikłem, daję play i idziemy się jak. To się wczyta wszystko! To w ogóle jest wersja na Androida. I to mam w ogóle na cały ekran, nie? Ale to będzie inaczej, widzicie. No czemu? O, płynnie! Uuu! O M G, le-, jak lekki lag. Widzieliście to? Co jest? Trzeba dawało spać. Nie wiem. O ja pierdolę. No co jest? Bo się coś zacięło. Otwórz drzwi. Nic nie słychać. Bo ja sobie do nisko głośność dałem. O Jezus, teraz za głośno. Tak. Tutaj mamy piłkę. Czemu mam tak zamazane? Czemu to było takie zablurowane jakby? Idziemy, jest noc. Trzeba dostać się do piwnicy teraz. No co jest? Te głupie schodki jakieś. A ciekawe, czy gałkę można. A nie można. Nie będzie widać, zrobię, żeby gałki nie, nie było widać i niczego, żeby było takie opres, czyli wciśnij. To trochę za głośno jedną kreskę. A to co to jest? To jest jakieś niebieskie coś. Czekaj, wyrzucę tą piłkę. Co to jest? Ała! Weź to wycieknij, bo moje oczy. Za jasne to jest. Albo zapalę światło. E, to za ciemno. Czy tu światła nie ma? Jezus, jak tu jest dopiero jaskrawo. Zamknięte tu jest? To tu będzie. Też? Powiedz mi, czemu tu wszędzie jest zamknięte? O, otwarte? Co to pikło?
No co jest? Czemu ty... To tylko to jest otwarte? Ciekawe, czy szybę da się wybić. Ja to zaraz zobaczę. Teraz ciekawe, co się stanie, jak pójdę na górę. Ej, patrz, patrz! Tekst... Teksturę widzę. Znaczy ja widzę, bo już nie widzieć. Ja tam przez teksturę widziałam leciutko. Wejdź proszę, czy tam w górze coś jest? Chyba nie. Teraz ciekawe, co się stanie, jak... Jezus! E, czemu to mi się trzy razy otworzy... odtworzyło? O, jesteśmy dzień. Ciekawe... Ty, co tu się... E, patrz! Jak ja tu klikam, co nie? Się zmienia dzień. Czy da się no... Co to było? Ja chcę noc zrobić, tu jest cały czas dzień. Chyba się nie da nocy tu zrobić. Jeszcze patrzę nieraz, czy to się nagrywa w ogóle. Yy, tutaj mamy dzionek! Czemu tego się nie da wziąć? Halo! O, mogę. Ty, <laughs> jak to trzeba w ogóle? Raz. On tam szedł. Czekaj, chcę pudełko jednak wziąć. Czemu ja mogę tylko jedną rzecz wziąć? Halo, nie ten przycisk. Się mi klikło. No to... No jak ja to mam wejść? Tu nie ma żadnych pół... O, jest! Czekaj, czekaj. Jeden. No. Mm! Halu. Może ukucnąć. O, ukucnąć. Żebym tu nie weszedł. Hammer. I uciekam. No czemu tu trzeba kucnąć? Ale się nie da tu wejść bez pudełka. Gdzie mam te pudełko? Czekaj, pójdę tu.
Chcę to wyrzucić. I klucz. No otwieraj! Co tu szafek się nie da? Na celowo o, działa, tylko trzeba było kucnąć, ale nic nie ma. I ten klawisz. Tam coś jest na górze, to potem kolejny. Zamknę drzwi, żeby on tu mi zaraz nie weszedł. Zaraz o piętnastej, tak trzydzieści skończę, bo znowu mi tyle pamięci weźmie, żeby... O! Światło to w ogóle też nie działa. Kolejne. A to to ja nie wiem, co to też jest za pomieszczenie. Tylkoż biorę drugie pudełko i właśnie się nie da wziąć drugiego pudełka. Można tylko jedno. Schowam się do szafy, żeby neighbor mi nie... To jak będzie wchodził, to ja zrobię tak. Cyk! I czymyk do szafy. Raz, dwa, trzy. No trzy! Aż oblam. Tu nic nie ma. Ja pierdolę. Co mi się podci... Talerz? Po co mi talerz? Czemu lodówka jest koło drzwi i tam się nie da przejść? Ja pier... O, jabłko! No dawaj mi te jabłko, a nie, no. Czy to jest pomidor? To jest tomato. mister Tomato. A co to za dźwięk teraz był? No i czemu to jest zamknięte? O, zamknięte drzwi są. Czekaj, muszę to wysadzić. To ja nie wiem. To jest, no nie wiem. O, pyk, pyk. No i nie wiem, co tu jeszcze może być, bo ja tutaj nie mogę znaleźć ani klucza. O, latarka. Bym wiedział, gdzie jest... O Jezus, to jest takie jasne, to jest takie... Nie wiem co. Ale ja nie mogę klucza znaleźć. Tak serio. Tak serio to ja klucza nie mogę nigdzie znaleźć. Nie wiem czemu. Czemu but jest tam? No i patrz, ja klikam tutaj nawet... Celuję tą kropką!
O, jest. Musiałem kucnąć. Tylko czekaj, bo tu mam coś na ekranie. <laughs> Aż mi prawie spadł. Ale będzie to serek, no zawsze jakiś ten. A tu mi jeszcze jakiś chleb na dole. W tej grze. No i nie ma klucza. Jezu, ja się nastraszyłem. Zobaczę, co tu jest. Tylko mi nie piszcz. Co jest? No i czemu? A to w ogóle zamknięte, bo jest zamknięty door. Tu jest lodówka. I tu jest kotłownia. I znalazłem tylko młotek, nic więcej. Czekaj, wezmę jakieś pudełko. No dawaj mi, co jest grane? Zaraz to serio kończę, tylko zobacz, tylko jeszcze tam. Ja pierdol. A tu czemuś zablokowane? To ja synek nie wiem. Bo aż mi grę zlagowała. Może to na streamie jakimś będziemy grali. O Jezus, co tu się teraz stało? Ja tu chyba mam dziesięć F P S-ów albo zero. A to, to ten pokój laguje, to tylko ten pokój. Jak tam już nie będzie, to ja kończę już. Nie wiem, gdzie, co trzeba zrobić, pomóżcie mi. Tutaj? Tutaj? Dobra, jak tu już nic nie będzie, to ja, to ja się już pod... A to i kucnij i teraz. Zobaczmy, co tu jest. Tu jest nic. Ja pierdolę. No co jest? Halo? Jak ja mam stąd wyjść? Jeszcze się zbagowało wszystko i teraz... Hmm. No i chyba muszę skończyć, bo ja się nie mogę ruszyć w ogóle. Gałką tak no mocno wycelowuję, a może w tamtych szafkach może gdzieś klucz być. A tu nie ma i będę musiał od początku. Potem zobaczę, gdzie te klucze wszystkie są. Bo ja się nie mogę ruszyć, chociaż może te pudełko wziąć. Nie, koniec.